Udział w programie traktuję jako taką przygodę i myślę też, że w takiej branży, jaką się zajmujemy, wygląd zewnętrzny jest wizytówką nie tylko naszą, ale również firmy.
Tworzymy dla Ani nowy wizerunek, zachowując linię długości grzywy, ale zdominujemy go tutaj kolorem, kolorem, który podkreśli nam bardziej całą odmianę naszej fryzury. Jeżeli chodzi o blond najjaśniejszy, to zostanie wprowadzony w ten kolor, który będzie kolorem globalnym przyciemnionym w całości.
Pasują do Ani kolory bardzo jasne, świeże, dziewczęce. Dlatego tutaj zaproponuję miętową tunikę. Do tego shorty bardziej właśnie takie podarte, w grunge'owym stylu oraz trampki. Przełamię to skórą, który właśnie bardzo pasuje do charakteru Ani. Drugą moją propozycją będzie długa, zwiewna sukienka, którą na pewno przełamię również cięższymi dodatkami. Ania ma bardzo długie i zgrabne nogi, a przy takiej sylwetce właśnie idealnie sprawdzają się długie sukienki. Tutaj dodamy również obcasy wysokie.
Ania to typ kolorystyczny wiosna z tendencją do lata. Dlatego też w makijażu wykorzystałyśmy kolory typowe do jej e, koloru skóry, koloru oczu. E, skupiłyśmy się na makijażu w, właśnie w, na oczach, a usta są tylko dodatkiem. Wykorzystałyśmy kolor ciemnej butelkowej zieleni, do tego rozjaśniłyśmy wewnętrzny kącik jaśniutkim pudrowym różem. Usta w kolorze delikatnego pudrowego różu. Wymodelowałyśmy ładnie Ani twarz. Kości policzkowe podkreśliłyśmy delikatnie brzoskwiniowym kolorem. Ze względu na to, że Ania ma delikatne przebarwienia na policzkach, musiałyśmy zastosować mocniejszy podkład.
W takiej stylizacji czuję się bardzo dobrze, ale było to dla mnie bardzo duże wyzwanie. Dużym zaskoczeniem były dla mnie przede wszystkim włosy. <laughs> Byłam tutaj oporna, ale pomimo zmiany koloru jestem bardzo zadowolona ze ścięcia i z fryzury.